Patrzcie. Znaki, które ustawione, wywalone, nie wiem, złamane. Nie mam siły, to nie będę podnosił. Ale wstyd. Wstyd dla gminy jest. Nie ma pracownika, który może być oddelegowany, który przyjdzie tutaj, zrobi spacerek, weźmie aparat, zrobi zdjęcie, czy coś takiego, że później czy burmistrz, czy ktoś spojrzy coś, czy wezwie odpowiednią służbę. Macie, tak. Wczoraj tu był znak. Dzisiaj już znaku nie ma. Kto to robi? Podejrzewam, że ludzie, którzy ze wschodu. Tutaj ich jest najwięcej. O, jakie ładne chłopaki, patrzcie. No za daleko jest, musicie sobie przybliżenie. Ale oko zawiesić można. Wow. Figurka niczego sobie. <laughs> Tam pełno młodzieży, dzieci. Ładnie pozarastane tymi liliami wodnymi. Ale wszystko tutaj koloru żółtego. A tam przy cypelku jest biało-fioletowy taki kolor, mniej więcej. Tu za kole jeziorki jest, nie jedno zresztą. Jest ich pewnie dziesiątki do źródeł. Nie dojechałem. Nie dojechałem do źródeł, bo akurat przez las sypali asfalt, drogę, utwardzali. No i nie było przejazdu. Miejscowych pytałem, jedyne miejsce, żeby dojechać do źródeł.
Może się uda. Budo kaczkojad będzie i dostaną coś żryć ode mnie. Natura, można powiedzieć. Macie niebo. No gdzie niegdzie jakaś tam maciupka chmureczka. O, samolot słychać. Kołuje na lotnisko na Okęcie, bo już słychać. O, mamy cień i go ja już go widziałem. O, tu kaczki trochę się poruszają bezładnie. Zaraz zobaczymy do tej skrzynki, czy tam coś jest. No tutaj są, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Lilie, piękne kolory. Nie, musimy wejść tutaj. To takie ujęcie jest. Ja podejdę. O, mała kaczuszka z matką. Co powiecie? Nie bój się, nie bój się w ogóle. Ja ci nic nie zrobię. O, patrzcie, lilie. Ślicznie ziemia nie spadły. O. Idziemy do budu jatki.